Cześć, w dzisiejszym odcinku testuję trzecią generację Samsunga Galaxy Ace. Pierwsze wrażenie po wzięciu Galaxy Ace 3 w dłoń było takie, że musiałem się zastanowić, jaki telefon Samsunga trzymam w dłoni. Niestety wszystkie telefony Samsunga, szczególnie te ze średniej półki, wyglądają identycznie i z całą pewnością nie jest to coś, co może się podobać ludziom, którzy chcą być oryginalni, którzy chcą się wyróżniać z tłumu i mieć ciekawie wyglądający oryginalny telefon. Natomiast z całą pewnością ocena sytuacji jest taka, że urządzenie nie jest brzydkie. Ono ciągle może się podobać, fajnie wyglądają te srebrzenia, które są dookoła samego telefonu. Ta wersja biała też wydaje mi się jest dość estetyczna. Ładnie wygląda szlif, który jest dookoła samego klawisza domowego. Natomiast jeżeli chodzi o wygodę obsługi, ona również jest bardzo, bardzo dobra. To jest telefon, który świetnie wpasowuje się w dłoń, bardzo kompaktowy, zaoblone krawędzie sprawiają, że bardzo wygodnie obsługuje się go jedną dłonią. Natomiast na pewno na minus niestety plastikowa klapka baterii, która jest błyszcząca, bardzo łatwo się brudzi, bardzo łatwo się rysuje i niestety sprawia wrażenie śliskości, w związku z tym telefon trzeba mocniej trzymać, szczególnie w rękawiczce, bo niestety można mieć wrażenie, że on może się sam wysmyknąć. Na pewno z kolei z pozytywów jest fakt, że da się telefon normalnie rozebrać, mamy dostęp swobodny do wymiany baterii. Pod klapką baterii znajdziemy również slot kart microSIM i w telefonie można również rozbudowywać pamięć poprzez karty microSD. Ekran Samsunga Galaxy Ace 3 ma 4 cale i rozdzielczość 480 na 800. W tej klasie taka rozdzielczość jest spodziewana, ona gwarantuje zupełnie rozsądną ostrość czcionek, czy powiedzmy jakichś tam łuków, krawędzi. Wszystko na ekranie wygląda na dość ostre. Jeżeli chodzi o technologię, w której ekran jest wykonany, to jest to matryca TFT, która ma naprawdę rozsądne parametry. To znaczy, dostajemy na niej naprawdę dobry kontrast, w związku z tym czernie są głębokie, czytelność w jasnym słońcu również jest w porządku, są świetne kąty widzenia. Ja mam trochę zastrzeżenia do tego, że same kolory mogą być trochę bardziej żywe, trochę bardziej nasycone. W związku z tym, kiedy porównujecie sobie to, co wyświetla Galaxy Ace 3 na przykład z tym, co można zobaczyć w Galaxy Core, to z całą pewnością na Core jednak same kolory wyglądają lepiej. Natomiast porównując na przykład z konkurencyjną Xperią M, ten ekran w Galaxy Ace 3 ma przewagę właśnie znacznie lepszego kontrastu. W związku z tym w tej klasie cenowej ekran Galaxy Ace 3 jest zupełnie w porządku. Na rynku dostępne jest kilka wersji Samsunga Galaxy Ace 3. Na szczęście w Polsce najbardziej popularna jest ta, która jest oznaczona kodem S7275R, która czasami jest zapisywana jako Galaxy Ace 3 LTE. Czemu na szczęście? Dlatego, że to jest wersja, która ma zdecydowanie najlepszy procesor z całej trójki modeli Galaxy Ace 3. To znaczy, jest to dwurdzeniowy procesor taktowany zegarem 1,2 GHz, natomiast jest zbudowany na rdzeniach Krait, czyli na tych najszybszych, które w chwili obecnej są dostępne na rynku. W połączeniu z 1 GB pamięci RAM i 8 GB pamięci wewnętrznej, to jest zestaw, który daje naprawdę rozsądne urządzenie do pracy i do rozrywki. Ace 3 w wersji LTE rzeczywiście nie zacina się, działa płynnie, można na nim otwierać nawet nowoczesne gry i wszystko tutaj śmiga i hula rzeczywiście bardzo poprawnie. Ja byłem z pracy tego urządzenia bardzo zadowolony, natomiast polecam omijać szerokim łukiem wersje Galaxy Ace 3, które nazywają się S7270 i S7272, czyli odpowiednio zwykłego Galaxy Ace 3 i Ace 3 Duos, bo to są telefony, które mają znacznie gorszy procesor, dodatkowo z mniejszą ilością pamięci wewnętrznej, bo jest tam jej o połowę mniej. W związku z tym, jeżeli kupować Galaxy Ace 3, to tylko tego, który jest oznaczony kodem S7275.
Galaxy Ace 3 pracuje na Androidzie w wersji 4.2. Nie wiadomo, czy będą jakieś aktualizacje do wersji nowszych. Jeszcze nie wiadomo. Natomiast sam interfejs to oczywiście nakładka systemowa TouchWiz, którą Samsung wpycha do każdego telefonu z Androidem. Wpycha może to nie do końca dobre słowo, bo ma jakiś pejoratywny wydźwięk, a sama nakładka systemowa tak naprawdę jest bardzo wygodna i rzeczywiście z całą pewnością bardzo ergonomiczna. Jeżeli chodzi o cechy szczególne, no to na przestrzeni lat Samsung mocno ją poprawia, dokładając różne elementy, jak na przykład efekt rzeczywiście świetnie wizualnie wyglądający odblokowywania ekranu. Natomiast niektóre cechy pozostają przez wszystkie lata dokładnie takie same. Jest na przykład bardzo wygodny menadżer aplikacji, z poziomu którego można monitorować pracę aplikacji, które działają w tle. Podoba mi się również to, że w nowej wersji można w menu głównym ukrywać aplikacje, które są niechciane. Czasami producenci albo operatorzy upychają jakieś aplikacje głupie, które nie są do niczego przydatne. Można je w Galaxy Ace 3 spokojnie, łatwo ukryć. Na pokładzie jest również funkcja Smart Stay, która działa w ten sposób, że telefon używa kamery przedniej na froncie, która ma rozpoznawać, czy my patrzymy na telefon i dzięki temu nie przygasza ekranu wtedy, kiedy my rzeczywiście na niego zerkamy. Kiedy na przykład coś czytamy na jakiejś stronie internetowej, to jest praktyczna rzecz. Natomiast z tych nowych, innowacyjnych funkcji, które często spotyka się w droższych telefonach Samsunga, brakuje niestety funkcji powietrznych, czyli nie można machać nad telefonem, żeby sterować jego funkcjami. To jest po prostu w Galaxy Ace 3 niemożliwe. W galerii działa trik z możliwością zmiany rozmiaru miniatur zdjęć poprzez uszczypnięcie, czyli jeżeli chcecie, żeby zdjęcia były większe, wystarczy przyzoomować, jeżeli chcecie, żeby mniejsze, wystarczy odzoomować. Dzięki temu łatwiej znaleźć akurat to pojedyncze zdjęcie, którego szukacie. Rozmiary tych zdjęć są dwa. Z innych ciekawych cech galeria ma również możliwość edycji zdjęć poprzez dodawanie różnorakich filtrów, które są ostatnio bardzo modne. To jest na plus. Na pewno również na plus jest sam odtwarzacz muzyki, dlatego że jest to świetna aplikacja, taka, która ma niemal wszystkie funkcjonalności, jakie powinna mieć, łącznie z equalizerem, możliwością wyszukiwania muzyki w folderach, możliwością tworzenia playlist, rozbudowanymi funkcjami jeszcze poprawy jakości dźwięku. Brakuje jej tylko możliwości pobierania okładek, natomiast jeżeli chodzi o samą jakość odtwarzanego dźwięku, Galaxy Ace 3 mnie nie rzucił na kolana, natomiast to jest dobre urządzenie muzyczne. Z całą pewnością większość użytkowników, która kupi Galaxy Ace 3, nie będzie potrzebowała kupować osobnego odtwarzacza muzyki. Odtwarzacz filmów wygląda tak jak aplikacja znana z droższych modeli Samsunga, natomiast brakuje jej bajerów w postaci animowanych miniatur filmów. Tutaj mamy do czynienia ze statycznymi podglądami. Natomiast jeżeli chodzi o samą funkcjonalność, ona jest w porządku, to znaczy telefon radzi sobie spokojnie z rozdzielczością Full HD, radzi sobie z większością kodeków i obrazu, i dźwięku, natomiast nie ze wszystkimi. Niektóre filmy niestety mi się nie otwierały. Natomiast da się to oczywiście skorygować przez zewnętrzne aplikacje. Aparat robi zdjęcia w rozdzielczości 5 megapikseli, ma pojedynczą diodę doświetlającą scenerię, która jest skuteczna. Podoba mi się również sam interfejs aparatu, dlatego że jest podzielony na tryby, tak jak w droższych modelach od Samsunga, natomiast tych trybów jest jednak znacznie mniej. Brakuje na przykład trybu HDR, ale jest na przykład seria zdjęć na pokładzie. Jeżeli chodzi o jakość robionych zdjęć, Galaxy Ace 3 nie jest najlepszym fotosmartfonem, jaki jest na rynku, nie jest nawet w lidze tych najlepszych.
Dlatego, że na zdjęciach brakuje kontrastu, jest problem również z małą ilością odwzorowanych szczegółów, mogło być znacznie, znacznie więcej. Samsung pokazał mi, że nawet w tym takim segmencie średnim potrafi robić dobre aparaty. Tutaj ten aparat niestety jest przeciętny, natomiast z całą pewnością na przykład dobrze są odwzorowane kolory, to jest na plus. Jeżeli chodzi o nagrywanie wideo, telefon radzi sobie z rozdzielczością HD 720p, natomiast różnica pomiędzy filmami, które kręci Galaxy Ace 3, a prawdziwym high definition jest taka jak pomiędzy czekoladą a wyrobem czekoladopodobnym, co oznacza, że niestety brakuje ostrości na tych filmach, brakuje ilości rejestrowanych szczegółów, w związku z tym Galaxy Ace 3 nagrywa wideo HD 720p, ale tylko na papierze, bo niestety to, co dostajemy w rzeczywistości, HD nie przypomina. Przeglądarka internetowa śmiga aż miło, wsparta mocą technologii LTE, która na pokładzie mojego testowanego urządzenia jest. Jeżeli chodzi o inne cechy, pamiętajcie, że na pokładzie jest również darmowa licencja na nawigację od firmy Google, natomiast ona ciągle potrzebuje połączenia z internetem, żeby móc nawigować, w związku z tym musicie niestety mieć pakiet na internet, żeby móc z niej skorzystać. Jeżeli chodzi o czas trzymania baterii na jednym ładowaniu, ja niestety nie byłem zadowolony z Galaxy Ace 3, podobnie jak testowany przeze mnie ostatnio Galaxy S4 Mini, telefon ładował się rano, odpinałem go od ładowarki. Niestety nie wytrzymywał do końca dnia, wieczorem musiałem go znowu podpiąć, w związku z tym rzeczywiście apetyt na prąd Galaxy Ace 3 ma duży i polecam zaprzyjaźnić się z ładowarką, kiedy telefon kupicie. Podsumowując, po teście Samsunga Galaxy Ace 3 czuję się trochę tak jak po teście Galaxy S4 Mini, dlatego że telefony mają wiele cech wspólnych, mają dobry ekran, mają dobry procesor, mają również rozsądny multimedia z jakimiś tam małymi wyjątkami, ale jednak. Natomiast Galaxy Ace 3 odróżnia się zdecydowanie jedną cechą, to znaczy dobrze dobraną ceną. Ten telefon możecie kupić na aukcjach internetowych za mniej więcej 650-700 zł i to jest naprawdę dobra cena za taki zestaw parametrów. Jego największymi konkurentami są telefony z trochę większym ekranem, jak na przykład LG Swift L7 drugiej generacji albo Galaxy Core. Natomiast dzięki znacznie szybszemu procesorowi jednak ten telefon mocno z nimi wygrywa w testach benchmarkowych. W związku z tym, jeżeli szukacie szybkiego urządzenia, to Galaxy Ace 3 jest dla Was i to już jest trzecia generacja telefonów z serii Galaxy Ace, która jest według mnie mocno udana. W związku z tym również Samsunga Galaxy Ace 3 mogę Wam polecić. A co Wy sądzicie o Samsungu Galaxy Ace 3? Czy urządzenie Wam się podoba, czy Wam się nie podoba? Pamiętajcie, że jeżeli chcecie je kupić, to musicie kupować koniecznie to z modułem LTE, bo dwie pozostałe wersje niestety są znacznie słabsze. Natomiast oczywiście decyzja należy do Was. Ciekaw jestem Waszych komentarzy. Jeżeli macie z kolei jakieś pytania odnośnie tego, który z telefonów kupić, jeżeli Ace 3 Wam się nie podoba, a macie jakieś inne do wyboru, to piszcie naszej ścianie na Facebooku. Zapraszam Was również do zasubskrybowania mojego kanału na YouTube. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!